Zadanie 12, matura podstawowa, rok 2025. Przedmiot matematyka. Jak rozwiązać takie zadanie? W kartezjańskim układzie współrzędnych xy przedstawiono fragment paraboli, która jest wykresem funkcji kwadratowej f. Zobaczmy rysunek. Wierzchołek tej paraboli ma współrzędne 3, 6, parabola przecina oś y w punkcie współrzędnych 0, 3. Te dwie informacje przydadzą nam się później przy rozwiązywaniu tego zadania. Pierwsze co, to mamy wyznaczyć wzór funkcji w postaci kanonicznej. Przypominamy sobie, że wzór funkcji w postaci kanonicznej to jest a, otwieramy nawias, x minus p, zamykamy nawias, do kwadratu plus q, gdzie wierzchołek v ma współrzędne p lub q. W takim wypadku zauważamy, że ten wierzchołek jest w punkcie 3, 6. Zresztą mamy to napisane w treści zadania. Zatem nasz wierzchołek w czy v ma współrzędne 3, 6. Podstawiamy je bezpośrednio do wzoru i jedyne, co nam pozostaje, to znaleźć a, ten współczynnik przed. Ok, zróbmy to. Zróbmy to, korzystając z drugiej informacji podanej w zadaniu, czyli o punkcie 0,3. Ten punkt znajduje się tutaj i możemy ten punkt podstawić do wzoru funkcji, czyli pod x 0, pod y 3. Następnie dalej będziemy mieli 0 minus 3 daje 9. Odejmujemy szóstkę z obu stron, dzielimy i mamy ładny współczynnik minus 1 trzecia. Szybka weryfikacja, czy ten współczynnik może być poprawny? Tak. Dlaczego? Bo jest na minusie, parabola ma ramiona w dół, więc jest szansa, że ten współczynnik jest poprawny. Następnie musimy znaleźć oś symetrii. Oś symetrii naszej funkcji ma równanie x równe p, gdzie p to współrzędna x-owa wierzchołka w. Wierzchołek był już wcześniej podany, zatem nasze równanie to jest x równe 3. Także możemy sobie spojrzeć na rysunek i zobaczyć, że jak postawimy kreskę w x równym 3, to po obu stronach paraboli będziemy mieć dokładnie to samo, tylko odbite, tak jakbyśmy tam mieli lustro. Ostatnia część tego zadania to jest suma pierwiastków. Jak to zrobić? Jak sobie popatrzymy na ten wykres i zobaczymy, że nasz wykres funkcji g od x jest przesunięty o minus 3 jednotki w dół i sobie narysujemy ten wykres, to naszym oczom ukaże się następujący fakt. Nasz punkt wcześniej 0, 3 przesunął się w punkt 0, 0. Dokładnie ten. Drugi znajduje się po drugiej stronie naszej osi symetrii.
Ten punkt to jest 0, 0, ten drugi będzie punktem 0, 6. Dlaczego? Bo od punktu 0, 0, czyli od lewego punktu do osi symetrii są trzy jednostki, czyli wystarczy pójść w prawo kolejne trzy jednostki i będziemy mieli ten drugi punkt. Czyli pierwszy ma 0, 0, drugi ma 0, 6, zatem suma jest równa 6. Subskrybuj po więcej.